W dniach piątego i szóstego listopada dwa tysiące czternastego roku odbyła się czwarta edycja organizowanej przez wydawnictwo Inżynieria konferencji Geoinżynieria w budownictwie. Wzięło w niej udział ponad sto osiemdziesiąt osób, reprezentantów firm wykonawczych, producenckich, dostawczych, biur projektowych oraz inwestorów, jak również przedstawicieli środowisk naukowych związanych z branżą.
Cieszę się bardzo, że uczestniczę w tak wspaniałej konferencji dotyczącej geoinżynierii w budownictwie. Cieszę się dlatego, że ta konferencja czwarta już uosabnia w sobie to, co najważniejsze w konferencjach. Gromadzi tutaj przedstawicieli administracji, inwestorów, prawników, projektantów, naukowców, wykonawców, a więc tych wszystkich, od których zależy, co się robi, ale przede wszystkim jak się robi.
Część merytoryczna konferencji została podzielona na siedem sesji naukowych, w ramach których zaprezentowano dwadzieścia siedem referatów. Dotyczyły one między innymi nowoczesnych rozwiązań w geoinżynierii, wzmacniania gruntu, głębokiego fundamentowania oraz zabezpieczania skarp i nasypów. Wiele z nich zobrazowano przykładami konkretnych realizacji. W trakcie konferencji wystąpił między innymi Przemysław Nowak z Polskiego Zrzeszenia Wykonawców Fundamentów Specjalnych. Zwrócił uwagę na znaczenie stworzonych przez P Z W F S profesjonalnych specyfikacji technicznych rekomendowanych przez całe środowisko. Zaznaczył, że szczególnie istotna jest specyfikacja opracowana w odniesieniu do potrzeb przygotowania platform roboczych dla ciężkiego sprzętu budowlanego w ramach realizacji robót geotechnicznych.
Cieszę się z okazji wystąpienia na tej konferencji, dlatego że mogłem przekazać głos środowiska firm fundamentowych, głos środowiska, który dotyczy przede wszystkim bezpiecznego i komfortowego wykonywania robót fundamentowych. Ta paląca potrzeba ucywilizowania problemu platformy roboczej jest dla nas wszystkich bardzo ważna. Cieszę się ze wsparcia kolegów, którzy uczestniczą, uczestniczą w konferencji i e, wspierają właśnie ten głos, który ja reprezentuję w imieniu Polskiego Zrzeszenia Wykonawców Fundamentów Specjalnych. Mam nadzieję, że będziemy robić konkretne kroki na drodze do e, sytuacji, w której naprawdę wykonywanie robót fundamentowych będzie bezpieczne i będzie wykonywane w sposób taki, który będzie dawało komfort i bezpieczeństwa, i komfort finansowy wszystkim partnerom procesu budowlanego.
Ważny punkt programu stanowiły panele dyskusyjne, których inicjatorem w branży geotechnicznej jest nasze wydawnictwo. Są one odpowiedzią na potrzebę wymiany poglądów i doświadczeń, które w zamyśle organizatorów przyczyni się do lepszego funkcjonowania tego środowiska. Cieszy nas fakt, że do rozmów angażowali się też przysłuchujący się debacie goście. W ramach pierwszego panelu, którego moderatorem był Tomasz Latawiec, prezes S I D I R, rozmówcy zajęli się zagadnieniami związanymi z karami umownymi w kontraktach zawieranych w procesie inwestycyjnym. Warto zaznaczyć, że był to już drugi panel z udziałem przedstawicieli środowiska prawniczego. Pierwsza tego typu dyskusja odbyła się podczas ubiegłorocznej konferencji. Rozmowy podczas drugiego panelu skupiały się na temacie głębokich wykopów w miastach. Moderator dyskusji, profesor doktor habilitowana inżynier Anna Siemińska-Lewandowska, zobrazowała, jak wygląda skala tego zjawiska w Polsce. Zwróciła też uwagę na fakt, iż w ostatnich latach niezaprzeczalnie wzrosła ilość tego typu prac prowadzonych w naszym kraju. Te zagadnienia były przedmiotem rozważań pozostałych uczestników panelu.
Miałam przyjemność prowadzić panel dyskusyjny o głębokich wykopach w miastach. Uważam, że to było bardzo udane przedsięwzięcie. Zresztą organizatorzy tej konferencji jako jedni z nielicznych organizują panele dyskusyjne na temat takich gorących problemów. Tak było i z panelem dotyczącym przepisów prawnych, ale szczególnie głębokie wykopy, których w tej chwili w miastach jest bardzo dużo, są takim gorącym tematem. I rzeczywiście było dużo wypowiedzi, było sporo głosów w dyskusji i myślę, że dotknęliśmy takich najważniejszych zagadnień. Po pierwsze, yy, zagadnień pozwoleń na budowę i wymaganych dokumentów. Po drugie, oceny przemieszczeń i oddziaływania głębokiego wykopu na otoczenie, co w tej chwili jest szczególnie ważne z racji nie tylko samego procesu projektowania, ale całego procesu inwestycyjnego. No i mówiliśmy również o samej technologii i jakiejś takiej znalezieniu równowagi między ekonomią, rozwiązaniami technicznymi, a aspektami prawnymi.
Integralną częścią konferencji była też wystawa firmowa. Usługi, produkty czy rozwiązania technologiczne były prezentowane na kilkunastu stoiskach. Obszar wystawienniczy w trakcie przerw kawowych był miejscem ciekawych dyskusji, a goście z zainteresowaniem angażowali się w rozmowy na temat przedstawianych ofert. Do sukcesu konferencji zdecydowanie przyczynili się sponsorzy, bez których trudno byłoby zrealizować takie przedsięwzięcie.
W branży geotechnicznej funkcjonujemy od wielu, wielu lat, ponad stu. W Polsce ta działalność zaczęła się tak naprawdę na dużą skalę piętnaście lat temu. Z geoinżynierią współpracujemy od lat już dziesięciu. My się rozwijamy, ale widzimy też, że geoinżynieria się rozwija. Na początku to były proste wydawnictwa, w tej chwili są to konferencje. Prawdę mówiąc, z wszystkich konferencji, w których uczestniczyliśmy przez wiele lat, wybraliśmy tylko tą jedyną, której Jesteśmy od paru lat głównym sponsorem i mamy zamiar być tym głównym sponsorem również w przyszłości. Dlaczego? Dlatego, że jest to przede wszystkim forum do wymiany myśli, poglądów, spotkań. Ten wątek rzadkich, coraz rzadszych spotkań w tej branży jest, myślę, dość istotny. Nie tylko to, o czym mówimy oficjalnie na konferencji, ale o tym również, co mówimy w kuluarach, jak dzielimy się swoimi doświadczeniami, jak szukamy jakichś rozwiązań. Mamy coraz więcej uczestników, mamy, bo czuję się również mocno z tą organizacją tej imprezy związana. I mam nadzieję, że tak będzie w przyszłości.
Pierwszego dnia konferencji podczas uroczystej gali wręczono nagrody Tytan. W tym roku uhonorowano firmy w dwóch kategoriach: geoinżynieria oraz budownictwo mostowe. W kategorii geoinżynieria taką samą ilość punktów uzyskały i równocześnie zwyciężyły dwie firmy: Soletanche Polska Spółka z o o oraz Zakład Inżynieryjny Georem Spółka z o o. Statuetkę Tytan dwa tysiące czternaście w kategorii budownictwo mostowe otrzymała firma Strabag Spółka z o o. Zwycięzcom oraz wszystkim nominowanym firmom serdecznie gratulujemy i życzymy jeszcze większych sukcesów w przyszłości. Jako organizatorzy serdecznie dziękujemy patronom honorowym, sponsorom konferencji, wspierającym nas przedstawicielom świata nauki i wszystkim przybyłym gościom. Jednocześnie zapraszamy na kolejną, piątą konferencję Geoinżynieria w budownictwie, która odbędzie się w listopadzie przyszłego roku.